A więc dowiedzieliśmy się, że Głód ma dziewczynę. Mało tego, dowiedzieliśmy się, że laska jest nordycką boginią słońca, co naturalnie rodziło masę pytań, zważywszy na fakt, że Głód własnoręcznie zajebał Odyna i Tora parę tygodni wcześniej. No i w teorii był też właścicielem Puszka, który przez przybyszy z północy uznawany był za niebezpiecznego zbiega. Jeśli liczycie na łatwe wyjaśnienie tej pojebanej sytuacji, to niestety muszę was zawieść. Nasz braciszek nie wspomniał już o Sol ani słowem, po tym jak dowiedział się, że Lucyfer nam wszystko wypaplał. Z początku było to dość wkurwiające, bo jednak wszyscy byliśmy ciekawi całej historii i odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Ale nasz brat był nieugięty. W końcu się poddaliśmy i zajęliśmy głowę innymi, nieco mniej ciekawymi tematami. Jednym z nich był Gerwant, który dość szybko odnalazł się w naszym towarzystwie. Oczywiście pierdolił coś tam o powrocie do domu, ale szybko przekonaliśmy go, żeby został jeszcze trochę. Kiedy w końcu spotkali się z Jezusem, który go wynajął, okazało się, że Mesjasz zadzwonił do niego przypadkiem, prankując ludzi po pijaku. Co niezbyt ucieszyło naszego łowcę potworów. Jego obecność okazała się być bowiem zupełnie niepotrzebna, jako że problem słowiańskich bóstw, które uciekły z nowego piekła, został zażegnany. Wciąż pluję sobie w brodę, że nie dopytałem wtedy o szczegóły. Może udałoby się powstrzymać katastrofę, która nastąpiła w wyniku działań tych debili. Mimo tego, że Gerwant był zupełnie bezużyteczny w naszej obecnej sytuacji, całkiem przyjemnie nam się z nim chlało i gadało. Opowiedział nam co nieco o swoim świecie, który był naprawdę solidnie popierdolony i udzielił nam nieco rad odnośnie walki z potworami. Śmierć przeszedł u niego nawet dwutygodniowy kurs, który podszkolił jego umiejętność posługiwania się kosą, przez co następne parę dni wojna, głód i Lucyfer mieli od niego spokój. A ja wróciłem do nieba. Wraz z Gerwantem, Jezusem, Hitlerem i Puszkiem. Jak się okazało, Jezus nie odbierał telefonu, bo pojechał do Ateny z wizytą, a Hitler i Puszek przez cały ten czas czekali pod tylnym wejściem do mojego chmurkowego królestwa. Zupełnie zapomniałem, że poprosiłem Adolfa o przyprowadzenie naszego psiaka do nieba i wciąż miałem wątpliwości, czy rzeczywiście będzie w nim bezpieczny. Thor i Odyn znów gdzieś tam byli i można było śmiało spodziewać się ich kolejnego, nieudolnego ataku. Wraz z Głodem wróciłem też na uniwerek, co pozwoliło mi się trochę uspokoić i oczyścić głowę z pojebanych wydarzeń ostatnich miesięcy. W końcu także wojna i śmierć dali się przekonać i wkrótce cała nasza czwórka mogła pochwalić się dumnym tytułem studenta. Ja wciąż trzymałem się jakoś na anglistyce, głód niezmiennie jarał się byciem na psychologii, zaś wojna i śmierć poszli razem na prawo. Widywaliśmy się niemal codziennie, ale relacje między nami były mocno popierdolone. Wojna wciąż był wkurwiony za zabicie mu dziewczyny, głód próbował nas wszystkich jakoś pojednać, choć szło mu co najwyżej chujowo. Zaś śmierć, jak to śmierć, szukał swojego miejsca w całej tej dramie i został już na stałe w teamie wojny.
Oczywiście jak spotykaliśmy się od czasu do czasu na jakąś wódę albo wspólne oglądanie walk aniołów, które urządzał Jezus, ale mimo wszystko było to raczej naiwne udawanie, że wszystko jest jak dawniej. Życie w końcu stanęło, światu nic nie zagrażało, a każdy z nas odnalazł swoje miejsce. Ja jako władca nieba, Głód jako ksiądz, Wojna jako trener na siłowni, a śmierć jako alkoholik. Jezus wciąż nie mógł nacieszyć się faktem, że oboje jego rodzice są aktualnie nieobecni i odpierdalał coraz dziksze akcje, próbując wyrzucić z siebie energię i pomysły zebrane od tak długiego czasu. Lucyfer wciąż pracował nad nowym piekłem, dodając nowe pomieszczenia, narzędzia tortur, wodospady z lawą. Gerwant, podczas gdy my byliśmy zajęci, zwiedzał ziemię z Hitlerem, który pokazywał mu wszystkie najciekawsze bary w naszym mieście. Obaj opiekowali się też Puszkiem, który biedny tylko czekał na kolejną okazję, by odgryźć komuś głowę. Jeśli chodzi o Greków, to trochę urwał się nam kontakt, jedynie Jezus od czasu do czasu odwiedzał Atenę, żeby sprawdzić co u niej. Dowiedzieliśmy się dzięki temu, że Chronos nauczył się już cofać czas jedną ręką, a Charon wbił się do trójkąta z Persefoną i Posejdonem, podczas gdy Hades był w delegacji. Ale wszystko zmieniło się pewnego feralnego dnia, kiedy odwiedził nas niespodziewany gość. Siedziałem sobie właśnie na puchatej chmurce, paląc szluga i myśląc o tym, jak zjebanym przedmiotem jest fonetyka. Kiedy coś gwałtownie pierdolnęło na środku głównego placu. Zanim dotarłem na miejsce, Hitler i Jezus już tam byli. O chuj chodzi? Spytał mnie Mesjasz. Myślałem, że zablokowałeś możliwość używania portali na terenie nieba. Najwyraźniej coś pojebali w urzędzie, bo właśnie ktoś się do nas teleportuje. Odparłem zdziwiony. Witam, odezwał się nagle niski głos za naszymi plecami. Wszyscy podskoczyliśmy na pół metra w górę. Naszym oczom ukazał się szkielet w stylowym garniaku, cylindrze i z cygarem w ręku. Witam serdecznie, wydukałem, zdając sobie sprawę, że technicznie jestem gospodarzem. Z kim mamy przyjemność? Jesteś jakimś krewnym Charona czy coś? Baron Samedi, odezwał się jegomość, kłaniając się nam nisko. Przybywam do was z dość delikatną sprawą.
Zamieniamy się w słuch, panie baronie!
Powiedział nieśmiało Hitler, próbując odpowiedzieć ukłonem. Możecie mi mówić sam. Mam przeczucie, że nasza współpraca potrwa długi czas. Oby jak najdłużej. Przepraszam, że się powtórzę, ale kim jesteś sam? Spytałem podejrzliwie. Nasz gość uśmiechnął się tajemniczo i usiadł na pobliskiej chmurce. Jestem panem podziemi i ojcem duchów śmierci. Wiem, że dbacie o chrześcijańskie zaświaty i jestem wam za to wdzięczny.
Nie ma za co, odpowiedziałem z niepewnym uśmiechem. Nie pamiętasz mnie, prawda, zaraza? Spojrzałem na niego ze zdziwieniem. Oczywiście, że nie pamiętałem takiego pojeba. Nie wydaje mi się. To ja odesłałem cię do sekcji martwych memów, kiedy po raz pierwszy trafiłeś do starego piekła po tym, jak zabił cię śmierć. Wiem, że mnie nie widziałeś, bo było dość ciemno, ale nie chwaląc się, to byłem ja. Czekaj, czekaj, zamyśliłem się. Byłeś tym gościem od imię i nazwisko? Dokładnie tak. Przełknąłem ślinę. Ale to nie ma sensu. Czemu miałbyś mieć kontrolę nad chrześcijańskimi zaświatami? Mam władzę nad całym światem umarłych, skowroneczku. Gdy ktoś umiera po raz pierwszy, to ja oceniam, do której krainy powinien trafić. Do Walhali, do piekła, nieba, Hadesu.
Wow, ale zajebiście!
Wtrącił się Hitler. Istotnie. A teraz, skoro już wiecie, kim jestem, pozwólcie, że wyjaśnię wam, czemu zakłócam wasz spokój. Samedi ponownie odpalił cygaro, które zgasło podczas naszej rozmowy. Wasi przyjaciele i bracia, powiedzmy, że nieświadomie wywołali mały kataklizm na ziemi. Kurwa, wiedziałem. Westchnąłem. Wiedziałem, że zbyt łatwo poszło z tym słowiańskim bestiariuszem. Czyli co, będę wreszcie potrzebny? Ucieszył się Gerwant, który właśnie przyłączył się do rozmowy. Będziecie potrzebni wszyscy. Wasi znajomi pod wpływem alkoholu i innych środków odurzających stwierdzili, że najlepszym pomysłem na poradzenie sobie z ucieczką słowiańskich bóstw i potworów będzie zwabić je do portalu i zrzucić gdzieś na ziemię. Tak też zrobili, uznając to za załatwienie problemu. Zaraz, zaraz, wtrącił się Jezus. Bywamy na ziemi bardzo często w ostatnim czasie i jakoś nie widzę, żeby rozpętał się tam chaos. Bo siedzicie w Polsce. Słowiańska plaga zalała inny kraj. Wszyscy spojrzeliśmy na siebie przerażeni. Japonię. I tam właśnie musicie się udać, powiedział Samedi, wydychając dym. Czemu akurat ty się do nas z tym zwracasz? Niech japońskie bóstwa poradzą sobie z tym same. To nie takie proste. Widzicie, jestem strażnikiem umarłych, ale interesuję się też czasem światem żywych. Możecie mnie uznać za swojego rodzaju stróża, który pilnuje porządku. Tak samo jak ty, zarazo. Słucham?
Nieważne co się działo, nieważne jak beznadziejna była sytuacja, ty i twoi bracia zawsze ratowaliście świat zamiast go niszczyć. Przyszedł czas, by uratować go po raz kolejny. Zagrożenie jest aż tak wielkie? Owszem, wkrótce przekonasz się na własne oczy. A teraz daję wam 2 dni na przygotowanie. Mam tylko jedną prośbę, nim wyruszymy. Nie mówcie nic wojnie, głodowi, śmierci ani Lucyferowi. To ich nie dotyczy. Tworzymy własny Suicide Squad, a oni nie są jego częścią. To mówiąc, baron Samedi rozpłynął się w powietrzu. Zerknąłem na stojącego obok Hitlera.
Czy ten koleś dosłownie wpierdolił nam się do domu, powiedział ci, że wziął cię za martwego mema, po czym kazał nam wszystkim zapierdalać do Japonii, aby ogarnąć burdel, który spowodowali twoi bracia z Lucyferem?
Tak, ale najlepsza część tego jest taka, że go posłuchamy. Odpowiedziałem i podniosłem cygaro, które opuścił baron. Ten koleś jest niebezpieczny i jestem ogromnie szczęśliwy, że sam się ujawnił. Czekaj, zmarszczył brwi Jezus. Czy myślisz o tym samym, co ja? Tak mi się wydaje, spojrzałem mu prosto w oczy. Zajebiemy go i ukradniemy ten zajebisty cylinder, powiedzieliśmy jednocześnie.